Witam koleżanki i kolegów na następnym filmiku. Poświęcony będzie on omówieniu budowy ula warszawskiego poszerzonego, gdyż takie pytania otrzymałem od, od kolegów, dlatego chciałbym nieco poświęcić uwagi na, na temat budowy, tak jak ja to wykonuję. No więc jest to ul warszawski poszerzony, z tym, że ja jego skróciłem, ponieważ e, takie typowe warszawiaki to mają w granicach e, no, siedemdziesięciu centymetrów, nawet więcej niektóre, zależy, to zależy od, indywidualnie od każdego hodowcy pszczół, jak to sobie widzi. E, ja przeszedłem właśnie teraz na tego typu ule i to jest ul, który ma wewnątrz, po zewnętrznej stronie ma siedemdziesiąt centymetrów, natomiast, e, natomiast e, robocza część jakby wewnętrzna, tam gdzie pszczółki sobie pomieszkują, to jest sześćdziesiąt pięć centymetrów. No wiadomo, szerokość trzydzieści jeden, tutaj to się nic, nic tutaj się nie zmienia, bo chodzi tu głównie o długość. Ścianki, ścianki, to ścianki są w granicach dziesięciu centymetrów. To jeszcze zależy od grubości desek zewnętrznych. Ja przeważnie robię z dwudziestki piątki, no ale to tak wiadomo, nieraz takie się po obróbce trzeba zebrać nieco tam jeden dwa milimetry, także całych dziesięciu nie mają. Natomiast co jest pewne, że wnętrze, czyli cała izolacja, tu jest stała. Ona zawsze wynosi pięć centymetrów. Dlatego, gdyż noga, każda ula ma szerokość pięć centymetrów. No tutaj może być nieco rozbieżność, ta akurat ma sześć, natomiast a to jest mniej mało istotne. Tutaj bo ta noga idzie wewnętrznie do samej góry, no z jednej i z drugiej strony i tworzy jakby komorę taką, którą e, izoluje po, po prostu ul. Wypełniam to komorę Głównie wiorami spod heblarki. No, w kilku ulach wykorzystałem również styropian, jaki miałem po ocieplaniu, tam powiedzmy, budynków, stropów. To też styropian piątka, z tym, że styropian jest dawany głównie na tylną ścianę. Na tylną ścianę, ewentualnie na boczną z tej strony i z której strony jest gniazdo. Ponieważ boczne ściany są, jedna jest izolowana, ocieplana, ta z lewej strony, z której jest ustawione gniazdo, natomiast prawa strona jest wykonana tylko z pojedynczej deski. Natomiast ściana czołowa, tu gdzie jest wylotek, zawsze jest izolowana wiorami, wiorami spod heblarki, bo trocina może by, byłaby za drobna, natomiast pod heblarką wiory są wspaniale spełniają rolę izolatora. <coughs> Chodzi o co, panowie i panie? Ta strona jest ustawiana do południa. Zawsze tak się staram na pasiece ule ustawiać, żeby wylotki były kierowane na południe, a w związku z czym to jest bardzo istotne, ponieważ wiosną, kiedy słońce zaczyna dogrzewać, dlatego ta ścianka się nagrzewa, tylko się nagrzewa, ale i przegrzewa i dostaje się do wnętrza ciepło. Gdyby było odwrotnie, to z trzech stron, gdyby był styropian, to po prostu na ten okres wczesnowiosenny, że tak powiem, powstałaby, powstałby, z ula zrobiłby się w końcu termos. Bo zanim by się ciepło dostało z zewnątrz do ula, to prawdopodobnie już by było bliżej zachodu słońca. <coughs> No tutaj yy, głębokość ula. No ul ma standardowo czterdzieści pięć centymetrów jest głęboki. Z boku, tutaj z tej strony są takie jakby rewizyjne drzwiczki. I to też jest wszystko zrobione po prostu na... My to nazywamy u nas tutaj na Mazurach, stolarze tak na, określają to, yy, felc jest zrobiony. Na felc, natomiast no, inni koledzy to określają jako wręga. Nie wiem, jak to książkowo powinno wyglądać, w każdym razie u nas jest tak to w naszym regionie tutaj określane. <coughs> Trochę jeszcze chcę dodać, że zmieniłem e, ramkę. To znaczy ona generalnie e, wielkiej różnicy nie ma. Też ma czterdzieści, czterdzieści po zewnętrznej, to jest czterdzieści trzy długa. Także zostaje dwa centymetry na dole wolnej przestrzeni między podłogą a ramką. Z tym, że ja nieco zwężyłem tą ramkę. Chodzi głównie o to, żeby stworzyć większą przestrzeń. Kacper, przejdź z tej strony, bo tam przeszkadzasz. Chodź tutaj i ty się trochę zajmij tym, zainteresuj. Ul ma trzydzieści jeden wewnątrz. Ja staram się ramki wykonywać, no przynajmniej te pół centymetra węższe, po to, by uzyskać większą przestrzeń między ścianką ula a ramką, bo to jest bardzo istotne przy pracy później na takim, przy pracy na takich ulach, w takich ulach. Dlatego, że przy wyciąganiu ramki na zewnątrz jest mniejsze ryzyko, że gdzieś tam zostanie jakaś pszczółka y, przyciśnięta do między, zakleszczona. Dlatego praktycznie dwadzieścia osiem centymetrów jest szeroka węza, to pół centymetra, trzy milimetry, pół centymetra zawsze każdą zetnę. To jest niewielka strata, ale jest większy komfort, jeśli idzie o pracę po prostu w takim ulu. Każdy ul, każdy ul, każda deska jest właśnie w ten sposób wykonana, jak tutaj przygotowana do nadstawki. Jest wyrzucona, jest zrobiony felc i dwie, <coughs> dwie deszczułki się schodzą, no podobnie jak tutaj, o. Schodzą się tak. No i no wiadomo, w okresie praktycznie w ciągu całego roku, sezonu, drzewo ma to do siebie, że pracuje. I choć ono w czasie upałów nieco się nam skurczy, powstanie, no nieraz to i trzy milimetrowa wolna przestrzeń. Ale to nie ma znaczenia, ponieważ praktycznie to tutaj przynajmniej centymetr, no centymetr, półtora centymetra jest po prostu wyrżnięty rowek, ten wypust jest zrobiony, zachodzi jedno na drugie, jest bezpieczniej, <clears throat> estetycznie i a przede wszystkim praktycznie moim zdaniem. To tyle jeśli idzie o, o dolną część. Natomiast u góry będą nakładane takie nadstawki, czy półkorpusy, jak niektórzy mówią nastawki na to, no panie licho, jak to zwał, tak zwał. W każdym razie ja wykonałem tutaj dla przykładu jedną taką nadstawkę.
I też zrobiłem to w ten sposób. Ona jest stabilna, proszę zauważyć. O, tu się nigdzie nie poruszy. W przeciwieństwie do korpusów, które są stawiane, ja widzę, jak pszczelarze wykonują, czy, czy, czy budują ule, powiedzmy Dadanta, czy wielkopolskie, no to on jest nastawiany jedno na drugie, to tak na płask. Ja zrobiłem, ja wykonałem to inaczej. Tutaj <coughs> jest zrobiona z tej strony, tu jest z tej strony wyrżnięte i proszę tutaj, Boże, z tej strony pokaż mi. Tu jest <coughs> też zrobiony taki no, wcięcie rowek i po założeniu, proszę, dosuwam i mam super sprawy. Teraz tak. Przychodzi na to jeszcze, a i tu jest, przychodzi trzy, trzynaście ramek, taka skrzyneczka z ramkami, także to wygodnie, swobodnie można rękę włożyć. To jest trzynaście rameczek, no, tego typu. No to słuchajcie, kochani, to daje mi około dwudziestu, z takiej skrzynki to daje mi około dwudziestu kilogramów miodu. Mierzyliśmy w tym roku pełną ramkę, no to ważyła półtorej kilograma zesklepiony miód. Z ramką łącznie półtorej kilograma waży. Także trzynaście, to tak wychodzi koło dwudziestu kilogramów. No i jest, jest, ja tak w ten sposób to robię. No można byłoby, można byłoby to może jeszcze inaczej zrobić, ale ja wiem, można byłoby ewentualnie tak ramki ułożyć, na, powiesić, zawiesić, tu dać, tu jakąś jeszcze listewkę powiedzmy i tak ramki wkładać, ale to nie wiem, mi się wydaje, że tak jest praktycznie, dlatego że ja taką skrzynkę to wtedy zabieram, <coughs> wyciągam skrzynki pełne, pełne z miodem i transportuję do, do pomieszczeń tam, gdzie jest wirowanie miodu, a reszta pozostaje, albo wstawiam wtedy drugą skrzynkę z pustymi ramkami, jeśli zachodzi taka potrzeba. Tak, także to tak wygląda. No tutaj można, to jest, to jest jedna ramka, jedna skrzynka, jedna nadstawka. Tu można ewentualnie zrobić następną. Prawdopodobnie no, będę tak robił, będę miał przygotowane przynajmniej dwie, żeby były nadstawki na każdym ulu, dlatego że, no jak mówię, w ubiegłym roku tydzień czasu i, i zdąży, zdążyły odbudować węzły i zalać miodem pszczółki, jak był pożytek. Także no przynajmniej dwie, dwie takie skrzyneczki, dwie takie nastawki muszą być.
Teraz kwestia daszku. Ja wykonałem daszek, który też, też jest spasowany. O, chodzi mi w to. O, no już jest spasowany. Przyszedł daszek, jest ok. Teraz tak. Generalnie w tych ulach korpusowych daszki są oddzielnie, każdy tam chwyta, odstawia na bok, zdejmuje korpusy. Ja, no ja jestem zwolennikiem, nie wiem, może dlatego, że tak już się przyzwyczaiłem, bo tak ule poprzednie, które, które były po moim tacie, zostały. Że każdy, każdy ul miał daszek przymocowany na, na zawiasach. To nieduże zawiasy takie, jak tak jak na poprzednim filmiku yy, demonstrowałem, to jest bardzo wygodne, bo nie trzeba go tam składać, gdzieś tam odnosić. No i prawdopodobnie tutaj też będę mocował zawiaski. <coughs> Będzie to wygodne, tam kawałek jakiegoś łańcuszka wewnątrz. Z tym, że no, no jest teraz taka sprawa jeszcze, bo chcą, żeby daszek był, żeby daszek był umocowany na zawiasach, no to tutaj z tyłu niezbędna jest listwa po środku, która by no, łączyła ten dół ula z nastawką pierwszą, czy później kolejnymi, dlatego że no wiadomo, jeśli pójdzie daszek w tamtą stronę, to, to i nadstawka nam się po prostu przechyliłaby. A tak wkrętareczką jeden, jednym wkrętem przychwycę tutaj, drugi, drugi wkrętem dam tu i już mam stabilne, nie ma problemu. A to już wiadomo, przy wymianie korpusa czy przy nad, nad stawieniu drugiego, drugiego, no to moment wkrętarko się wykręca i dostawia następny list, listwę trochę wyżej i z powrotem tam dokręcam, tu dokręcam i, i mam problem z głowy. No cóż jeszcze można powiedzieć. Generalnie warszawiaki mają daszki dwuspadowe. Pamiętam jeszcze mój dziadek świętej pamięci miał ul to dwuspadowy, no i widać nieraz w terenie, jak starsze ule są konstruowane, mają daszek dwuspadowy. No, Moim zdaniem nie jest to praktyczne, dlatego, dlatego że ja mając płaski dach i ule w rzędzie obok siebie, także ja swobodnie kładę jakieś narzędzia, które są niezbędne w danym czasie do, do pracy w ulu, czy taką skrzynkę, czy odkurzacz, co by, co by nie było zresztą, to, to jest to praktyczne, bo to jest jak płaszczyzna, jak stół. Akurat taka blacha nam się trafiła okazyjnie, ponieważ stawialiśmy z zięciem potężną wiatę na sprzęt rolniczy, no i w momencie, kiedy przywieźli nam blachę pokryciową, okazało się, że na dnie widocznie chcieli się z zakładu w fabryce pozbyć i akurat takie elementy blachy po prostu o, włożyli, żeby, żeby zrobić sobie chyba porządek na zakładzie. No i wykorzystaliśmy. Właśnie pomyślałem, że to jest świetny materiał na, na pokrycie uli. Kolory też są różne, to jest akurat brązowy, bywają zielone i czerwone. Także tak to wygląda. No chciałem jeszcze się odnieść do, bo tam kolega Markus pytał o pszczoły. E, starodawne pszczoły. No, muszę pocieszyć kolegę Markusa, że akurat ja posiadam na pasiece trzy takie rodziny. Jak dobrze pójdzie, nie będzie problemów, nie przezimują, to coś pomyślimy na wiosnę, może coś tam zrobimy, jakiś odkładzik, jeden czy kilka, bo nie chciałem się ich pozbywać. To są pszczoły, które co prawda są bardziej może mm, agresywne, ale <coughs> mają tą zaletę, że, że są bardzo, e, jakby to określić, dbają o własny interes, tak bym powiedział. One mogą, jeżeli będą na pasiece inne pszczoły dokarmiane, a, a ich się pominie, to one se poradzą. One se poradzą, skompletują sobie na zimę tyle surowca, że bez problemu przeżyją. No i też są miodne, <coughs> tylko jak mówię, może bardziej kąśliwe. No ale to, to jest taka cecha właśnie, gdzie człowiek zbytnio nie ingerował w genetykę tych pszczół. Ja tam na filmiku później podam numer telefonu.
Także kto będzie zainteresowany, jak się nam uda na wiosnę, no to, to coś tam na pewno. Ale to już będziemy myśleć później. Coś tam będziemy myśleć na przyszły rok. To ja bym miał tylko tyle na ten
Temat tego ula. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam wszystkich. Do zobaczenia.